Dobra, to mamy teraz tak, jeszcze jeden temat, który ja chciałbym, żebyśmy... Tak, oczywiście, bardzo interesujący, myślę. Tak, bardzo proszę o opuszczenie. Tutaj skorzystamy z materiałów pana Wacława Brudka, za które serdecznie dziękuję.
Państwa na siedząco, bo mam chwilę przerwy pomiędzy wobec zabieganiem, ale musiałem przyjechać tutaj poprzeć pana prezydenta Grzymowicza, wobec którego 4 lata temu występowałem opozycyjnie z pewną koncepcją, która mówiła o tym, że Olsztyn może być miastem, które będzie czerpać korzyści dla mieszkańców, ale również pośrednio dla mieszkańców, czyli poprzez przychody zwiększone z takiej kwalifikowanej turystyki związanej ze zdrowotnością, jeżeli postawi tutaj pewne takie podstawowe urządzenia służące właśnie rozwojowi takiej lepszej turystyki, która wyjdzie ponad sezon. I oto jesteśmy w miejscu, które właśnie takie jest. Ja przestałem już należeć do różnych partii, natomiast zauważyłem, że te 4 lata w mieście zostały bardzo dobrze wykorzystane. Wiele jest miejsc, które zmieniły swoje oblicze. Miasto zupełnie się zmieniło w stronę właśnie miasta, które jest wyjątkowo przyjazne do życia, a to, co teraz tutaj gdzieś znajdujemy się, dowodzi, że pomysły wychodziły naprzeciw również tym moim koncepcjom. Jeżeli nawet pan prezydent w pewnym stopniu z tego skorzystał, to ja oczywiście chętnie te prawa w cudzysłowie autorskie oddaję, dlatego że chodzi o dobro wspólne. Jeżeli mamy zalążek takiego miejsca, gdzie jest cudownie, gdzie jest 1,5 kilometra spaceru wzdłuż jeziora, gdzie są obiekty wspomagające turystykę i wspomagające odpoczynek, gdzie bardzo chętnie już tworzą się bazy hotelarskie, restauracyjne, w bezpośrednim sąsiedztwie już dużo więcej miejsca nie może być, ale zaraz obok mogłyby być następne, no to jest wypełnienie tego, o czym mówiłem. Mamy jeszcze projekty dotyczące fizjoterapii, ludzi źle wykształconych w innej, akurat nie uniwersyteckiej szkole wyższej i ci ludzie muszą mieć miejsce pracy, możemy przyciągać ludzi, ich pieniądze i bogacić miasto. Więc to jest bardzo dobry kierunek, to jest główny powód. Drugi powód, no też demokracja jest rzeczywiście najlepszym z możliwych systemów, to potwierdza nawet to, co teraz się dzieje. Doszło do walki wyborczej. Walka wyborcza oczywiście ma swoje godne szacunku plusy, ma też minusy takie, jeżeli mamy do czynienia z konkurencją, która no, mówi do ludzi głosem wyglądałoby szczerym, a nieprawdziwym. Jeżdżąc po mieście widziałem napis główny konkurenta pana prezydenta, pana Małkowskiego, który mówił, by łączyć ludzi, nie dzielić. Otóż ja chcę się skupić na tym jednym haśle. Akurat jest to zupełna obłuda. Dlatego, że muszę powiedzieć, samo to, jakie jest zderzenie teraz, wskazuje na to, że dojdzie do zderzenia Ludzi, którzy różnie upatrują. I to będzie, widzą tę sytuację. Ja jestem oburzony, jak można w ogóle w takiej sytuacji trudnej prawnie występować, bo można żyć, można funkcjonować, ale niekoniecznie startować na prezydenta naszego miasta. W związku z tym będzie wyraźny podział. Jeżeli zostałby prezydentem prezydent Grzymowicz, niewątpliwie człowiek, który jest pomiędzy ludźmi, on unika podziału, ponieważ mogliśmy rozmawiać, nawet jak byłem w opozycji. Natomiast w sytuacji, która mogła nastąpić inaczej, gdyby wygrał prezydent Małkowski, miasto będzie podzielone. Wystąpią przeciwko sobie ugrupowania. To nic, że pojedyncze osoby, radni mówią, a my sobie się jakoś dogadamy. To są ich jakieś drobne interesy, to nie są interesy publiczne i wspólne. Ja nie mam tu żadnego osobistego interesu. Natomiast mam duże doświadczenie polityczne i muszę powiedzieć, że naprawdę grozi Olsztynowi bardzo silny podział. Ludzie będą podzieleni. Jeżeli dojdzie do wyboru Małkowskiego, ludzie będą podzieleni, więc to był fałsz, to było obłudne określenie. I dlatego chcę to podkreślić. Jeżeli chcemy łączyć ludzi, musimy przejąć to hasło. Łączyć ludzi w Olsztynie będzie prezydent Grzymowicz. Dziękuję.
Dziękuję. Pan prezydent.
No ale każdy ma prawo zmienić poglądy. No ile to było, 6 lat temu, czy 10 lat temu?
Oczywiście, tak. <clears throat> Nie, to był rok, była konferencja nad jeziorem Ukiel w roku 2014 przed wyborami. Dziękuję bardzo panu Wacławowi Brudkowi, że z tego materiału mogłem i mogliśmy skorzystać.
6 lat temu.
No, mowa o obłudzie, mowa oczywiście o takich czy innych <clears throat> swoich przemyśleniach. Myślę, że szczerze pan profesor Maksymowicz mówił, który na pewno dla wielu naszych mieszkańców był i chciałbym, żeby pozostał autorytetem, bo rozwój naszego Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, Wydziału Nauk Medycznych na pewno z wielkim udziałem pana profesora się odbył i za to na pewno wszyscy my jako mieszkańcy jesteśmy wdzięczni. Natomiast byłem i jestem zaskoczony po prostu tą sytuacją, która wczoraj miała miejsce, gdzie pan profesor na konferencji mówi, jest pełna stagnacja od 9 lat. Prezydenturze Grzymowicza brakuje wizji w kierunku uczynienia Olsztyna ważnego ośrodka sanatoryjnego i leczniczego. Przypomniał również, tak czytam oczywiście z pisma, które zostało, rozumiem, przygotowane przez Komitet pana Wypija i Maksymowicza, to jest Porozumienie pana Gowina, którzy również oczywiście nawołują, zachęcają do referendum, którzy nie widzą, że miasto Olsztyn w tym okresie czasu za mojej prezydentury rzeczywiście się rozwija. Również pan profesor powiedział, Grzymowicz obiecywał przed wyborami, że Olsztyn będzie się rozwijał. W tym kierunku deklarował chęć przekazania szpitala miejskiego na potrzeby kliniczne, tak by można było zbudować nowy szpital. Wobec tego może odniosę się do faktów, które miały miejsce i oczywiście moich spotkań, współpracy z wieloma wówczas zarówno urzędnikami i również panem profesorem, gdzie byliśmy cały czas bardzo blisko w kontekście oczywiście tematów nam wspólnych i gdzie dyskutowaliśmy i rozmawialiśmy o tych tematach, które on dzisiaj tak jednoznacznie wziął i spuentował jako Grzymowicz nic nie zrobił. A więc po pierwsze oczywiście podjąłem działania dotyczące opinii i przygotowania możliwości uzyskania statusu obszaru ochrony uzdrowiskowej w rejonie jeziora Ukiel i jeziora Kortowskiego. O tej opinii, gdy ona została zlecona, był to rok marzec 2015, pan profesor został poinformowany, jakie są uwarunkowania, jakie są po prostu z tego wynikające wnioski. Na podstawie ustawy uzdrowiskowej oraz wizji lokalnej rejon Jezior Ukiel Kortowskiego należy stwierdzić, że jest to rejon piękny ze względu na warunki środowiska, jednak nie spełnia warunków ustawy o możliwości utworzenia tu obszaru ochrony uzdrowiskowej. Cały rejon Jeziora Kortowskiego, przylegający do drogi państwowej biegnącej z Olsztyna do Warszawy, jest zurbanizowany i zagospodarowany przez zwarte zabudowania wyższych uczelni, parkingami wewnętrznymi i innymi urządzeniami związanych z tematyką wodną. Brak tu ciszy i spokoju, związanego nieodzownie z lecznictwem uzdrowiskowym. Skrawek terenu pomiędzy jeziorem a zachodnią granicą miasta jest za mały, aby umieścić tu strefy uzdrowiskowe. Dalej na północy zachód osiedle Dajtki z lotniskiem również nie może wchodzić w strefy uzdrowiskowe. Osiedle Gutkowo, częściowo już zabudowane z projektem dalszego budownictwa jednorodzinnego, również nie nadaje się do włączenia go do obszaru ochrony uzdrowiskowej. Niewielki teren na południe od Gutkowa jest również za mały, aby mógł być przydatny do terenu obszaru ochrony uzdrowiskowej. Piękne jezioro Ukiel o urozmaiconym przebiegu, zagospodarowane przez sporty wodne, też nie może być włączone w strefy uzdrowiskowe. Tu również brak jest terenu utworzenia strefy A. Powiem tylko, że strefa A to 65% przynajmniej zieleni i oczywiście same obiekty na tym terenie, które spełniałyby funkcje właśnie uzdrowiskowe. Ze względu na zurbanizowany charakter omawianego rejonu, ważne ruchliwe sieci i szlaki komunikacyjne, lotnisko oraz brak odpowiedniej wielkości obszaru ochrony uzdrowiskowej, a w rezultacie niemożliwości utworzenia strefy A, cały obszar rejonu Jeziora Ukiel i Kortowskiego nie nadaje się do utworzenia obszaru ochrony uzdrowiskowej. A więc takie wnioski, generalnie rzecz biorąc, zostały w ramach tej opinii przygotowane, wyartykułowane i pan profesor przeze mnie w trakcie spotkań, które odbywałem bardzo często, miał możliwość zapoznania się, przekazałem i w taki to oto sposób dzisiaj pan profesor się odnosi, że Grzymowicz nic nie zrobił.
A kto tę opinię przygotował?
No trzeba być... To opracowanie przygotował doktor nauk przyrodniczych Mieczysław Kucharski z Warszawy. Zleceniodawcą był Urząd Gminy Olsztyn. A wobec tego to nie jest prawdą, że w tym zakresie nie było prowadzonych żadnych prac, że Grzymowicz po prostu nic nie zrobił. Oczekiwałbym szczególnie od osoby, która jest profesorem, uczciwości, a jednocześnie no, pewnego przykładu, szczególnie dzisiaj, w tej sytuacji, w której żyjemy, gdzie na, jak Państwo wiecie, użytek po prostu dyskredytowania takich czy innych osób używa się hejtu, używa się różnych nieprawidłowych, no czy w ogóle sformułowań, mówiąc krótko, kłamstw, obelg. Oczekiwałbym ze strony pana profesora, który powinien i zapewne jest wzorem dla wielu studentów, młodzieży, nas, mieszkańców, uczciwego również podejścia i oceny. I teraz druga sprawa, szanowni państwo. Doskonale wiecie, pan profesor w roku 2017 podniósł temat budowy szpitala w naszym mieście Olsztynie i łączenia naszego miejskiego szpitala zespolonego z Uniwersyteckim Szpitalem Klinicznym. Chciałbym powiedzieć, że spotykaliśmy się w tej sprawie kilkukrotnie w różnych gremiach, również w obecności pana profesora Gornowicza, jako przewodniczącego Rady Społecznej naszego Miejskiego Szpitala Zespolonego. Moim zarządzeniem z 21 grudnia 2017 roku, zarządzenie nr 631, został powołany zespół roboczy do spraw współpracy z Uniwersytetem Warmińsko-Mazurskim w zakresie przygotowania niezbędnej dokumentacji związanej z projektem połączenia Miejskiego Szpitala Zespolonego w Olsztynie z Uniwersyteckim Szpitalem Klinicznym w Olsztynie. Został w paragrafie drugim wskazany zespół, ja nie będę czytał. Natomiast zadaniem zespołu w paragrafie trzecim jest przygotowanie niezbędnej analizy i dokumentacji związanej z projektem połączenia Miejskiego Szpitala Zespolonego w Olsztynie z Uniwersyteckim Szpitalem Klinicznym.
Realizacja zadania wskazanego w ustępie pierwszym odbywa się będzie poprzez współpracę z zespołem ekspertów powołanych przez władze Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. I o ile ja powołałem ten zespół, on się konstytuował, o ile było to również w formie zarządzenia, o tyle no, akurat uniwersytet wyasygnował kilka osób do współpracy, natomiast oficjalnie żadnego powołania ze strony czy to pana rektora, czy senatu takiego zespołu nie było. Ale współpracowaliśmy. Współpracowaliśmy i zespół, spotykając się z drugą stroną, czyli pracownikami uniwersytetu i przede wszystkim szpitala klinicznego, wytyczył sobie pewną mapę drogową, którą określił, że trzeba po prostu zrealizować, ażeby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy i w jakich warunkach możliwe jest wówczas w tamtym okresie czasu połączenie po prostu obu szpitali. Wnioski, które zostały sformułowane, były po pierwsze następujące. Że ze względu na realizację projektów unijnych, takie zapytania poszły do marszałka i poszły również do innych zarządzających programami, z których korzystał nasz miejski szpital zespolony, a przypomnę, że korzystał zarówno z RPO, z dofinansowania, jak i z Europejskiego Obszaru Gospodarczego, z funduszy norweskich. W sumie na przeszło 30 milionów złotych zostały przygotowane i zrealizowane projekty w zakresie infrastruktury, w zakresie teleinformatyki, w zakresie również badań profilaktycznych w naszym miejskim zespole, w naszym miejskim szpitale zespolonym. No i odpowiedź otrzymaliśmy jednoznaczną. Okres trwałości jest obowiązujący, naruszenie okresu trwałości to jest zwrot wszystkich środków wraz z odsetkami. A dotyczyło to lat 2018-2019. A wobec tego w momencie, kiedy nastąpiłaby zmiana struktury, gdzie oczywiście oczekiwania były takie, że szpital nasz miejski zostanie przekazany dla szpitala uniwersyteckiego, gdzie gdyby było to w formie spółki, to 51% przynajmniej udziałów miałby mieć szpital kliniczny. No, w tym momencie powstało pytanie, kto wobec tego zwróci te pieniądze w ramach trwałości projektów, o których tutaj wspomniałem, które były zrealizowane i które trzeba byłoby oddać. Jednocześnie pani dyrektor szpitala wystąpiła do Ministerstwa Zdrowia z zapytaniem, czy uniwersytet występował w latach 2018-2019 z wnioskiem o zabezpieczenie środków na budowę szpitala w Olsztynie. Odpowiedź ministra była jednoznaczna, nie było żadnego wystąpienia ze strony naszego szpitala uniwersyteckiego czy też Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego o zabezpieczenie jakichkolwiek środków na budowę nowego szpitala w Olsztynie. Jednocześnie ja w roku 2000, to był grudzień 2017, pojechałem do pani wiceminister zdrowia, umawiając się z nią wcześniej i również rozmawiałem w ministerstwie na temat możliwości pozyskania środków na budowę tego szpitala. Uzyskałem odpowiedź: panie prezydencie, jest określony tryb, są określone procedury, są określone wnioski, które gdyby uniwersytet chciałby się starać o środki, musi po prostu taki wniosek wypełnić i do nas złożyć. Nic do tej pory po prostu nie wpłynęło. Jak i jednocześnie chciałem poinformować pana prezydenta, że w mieście Olsztynie jest 7 po prostu funkcjonujących szpitali i w momencie, gdyby taka decyzja w ogóle miała zapaść, należałoby po prostu przeprowadzić stosowne analizy, badania, zapotrzebowania oczywiście na określoną ilość łóżek, jak i specjalizacji, które w tym zakresie powinny funkcjonować, gdyż dzisiaj według nas w Olsztynie jest za dużo po prostu szpitali, czy też miejsc w tych szpitalach, gdzie jednocześnie oczywiście mapa zapotrzebowania powinna być jednoznacznie zdefiniowana i również w tym zakresie te działania prowadzi pan wojewoda. Również zostało mi przekazane, że najprawdopodobniej w takiej sytuacji, gdyby miał powstać nowy szpital, dwa szpitale dzisiaj funkcjonujące, wtedy oczywiście to był rok 2017, musiałyby zniknąć z mapy Olsztyna. Taką uzyskałem informację. Zespoły przystąpiły do prac, określiły po prostu, tak jak powiedziałem wcześniej, mapę drogową. Bardzo zaangażowane były również związki zawodowe, które powiedziały, że nie godzimy się na to, żeby w momencie przekształcenia i włączenia nas do szpitala uniwersyteckiego, żebyśmy po prostu mieli stracić pracę, a dotyczyło to około 200 osób, tak z materiałów wynika, które otrzymałem w ramach oczywiście całej korespondencji, dokumentacji, która wówczas została wygenerowana w trakcie spotkań i prac zespołu. Odbyło się kilkanaście tych spotkań. Ja również występowałem do władz I marszałka, i wojewody, i rektora, i pana profesora Maksymowicza z prośbą o spotkanie. To było 12 lipca 2017 roku, gdzie pan profesor Maksymowicz odpowiedział mi, że nie widzi na tym etapie potrzeby rozmów z dyrekcjami innych szpitali, bo zaproponowałem, żeby wszystkie szpitale wzięły udział w tej rozmowie, bo przecież wcześniejsze założenia były również takie i prowadzone rozmowy, że samorząd województwa ze swoim szpitalem uniwersyteckim i pulmonologicznym ewentualnie mógłby również wejść w tę spółkę, o której mówił potem pan profesor Maksymowicz, kierując swoje w tym zakresie oczekiwania do Miejskiego Szpitala i Rady Miasta Olsztyna. I również na koniec pismo, które do mnie skierował, zawarł zdanie: w związku z powyższym nie widzę celowości spotkania w składzie proponowanym w piśmie z 10 lipca i ponawiam swoją prośbę o bezpośrednią rzeczową rozmowę. Oczywiście te rozmowy były z udziałem pana profesora Gornowicza, profesora Maksymowicza, gdzie ja od samego początku mówiłem: panie profesorze, najpierw to, co robiliśmy potem, żeby podejmować jakiekolwiek decyzje, musimy przygotować stosowne analizy, odpowiedzi na wiele pytań, które w tym zakresie po prostu zanim powie się, że tak, przygotowujemy projekt, który kosztowałby zapewne kilkadziesiąt milionów złotych i nie wiem, kto miałby na niego wyłożyć, no bo to też te pieniądze trzeba byłoby wydać najpierw, ażeby w ogóle móc się starać o dotację jakąkolwiek na inwestycje od ministra zdrowia. A wobec tego takim totem, takim harmonogramem, tropem i harmonogramem poszliśmy. Czyli rozmowy, analizy, odpowiedzi na pytania i wtedy wynikające z tego wnioski. A więc uzyskaliśmy odpowiedzi następujące, że zwracamy pieniądze, jeśli następuje połączenie, bo po prostu nie mamy zachowanego projektu związanego z wykorzystaniem środków unijnych, to znaczy terminu trwałości projektu. Dalej. Związki zawodowe zdecydowanie przeciw. Ministerstwo mówi, nie ma żadnych pieniędzy, nikt nie występował o pieniądze. Rada Społeczna również zawiera stanowisko swoje i w sposób jednoznaczny mówi, nie, nie godzimy się dzisiaj na tych warunkach na przekształcenie. Jednocześnie przygotowujemy materiały, o które występują nasi radni, występujemy do uniwersytetu, do pana profesora Maksymowicza z zapytaniami, ażeby móc na nie odpowiedzieć. Odpowiedzi nie otrzymaliśmy. A więc takie są po prostu fakty. Takie są fakty. I no dzisiaj formułowane w stosunku do mnie no, tego typu opinie, miasto się nie rozwija, prezydent nie podjął żadnych działań. Jest to po prostu kłamstwo, kłamstwo użyte na pożytek doraźnych działań politycznych, Gdzie również oczywiście pan Wypij w tej sprawie się wypowiada. Akurat myślę najmniej mający do powiedzenia, bo jest to młody człowiek, ambitny na pewno, ale żeby odpowiedzialnie działać w polityce, ja bym bardzo go zachęcał, żeby poznał najpierw takie normalne życie w normalnej firmie, gdzie trzeba uczyć się, uczyć i jeszcze raz uczyć, ażeby potem ewentualnie przejść do polityki i kreować pewnego rodzaju właśnie rozwiązania takie, jakich oczekują nasi mieszkańcy. A więc ze smutkiem to odebrałem, że w ten sposób osoby, które przed chwilą tutaj wypowiadały się jeszcze kilka lat temu zupełnie inaczej, na podstawie faktów, bo siedzieliśmy nad Jeziorem Długim. Pan profesor wypowiadał się o tym, co zostało już zrobione, a dzisiaj to dyskredytuje. No więc to jest zastanawiające. No ale cóż, każdy ma prawo zmieniać zdanie. Z tym, że jest to smutne, jeśli to się zmienia na użytek oczywiście właśnie prowadzonych działań politycznych, ale może tak, taka jest polityka, z którą ja się absolutnie nie godzę i zawsze będę się przeciwstawiał, mówił prawdę, bo uważam, że tego oczekują nasi mieszkańcy i najpierw bądźmy sami w porządku, a potem dopiero jakiekolwiek wnioski, opinie formułujmy w stosunku do innych. Dziękuję bardzo. Jak są pytania, to proszę bardzo.
No ja chciałem pana prezydenta zapytać, czy ta opinia posłów Pije i Maksymowicza no, tak bardzo pana zabolała.
To znaczy, panie redaktorze, ja powiedziałem, każdy ma prawo oczywiście swoje opinie wypowiadać. Ja nikomu tego nie zabraniam, ale na pewno również to, co starałem się tutaj państwu przekazać, będę mówił o faktach i pokazywał oczywiście również te kłamstwa, które są wypowiadane pod moim adresem, bo po prostu jest to zwykła ludzka nieuczciwość. Nieuczciwość. I niech najpierw, jeśli rzucają kamieniem w kogoś, spojrzą na własne po prostu do tej pory dokonania i również postawę, którą reprezentują. Dziękuję bardzo.